W tym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę o resweratrolu. Resveratrol tak naprawdę pojmowany kilka lat wstecz jako środek związany z paradoksem francuskim, to znaczy Francuzi piją dużo wina, a jak to się dzieje, że nie mają chorób sercowo-naczyniowych? Właśnie ten polifenol, a tak naprawdę stilben o nazwie resveratrol zapewniał nam bardzo dobrą korelację ze zmniejszeniem ryzyka wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych. A więc podstawowym elementem, który zawiera się w resweratrolu, to jest efekt antyoksydacyjny, wspierający oczywiście ilość lipoproteiny H D L, a więc tego tak zwanego dobrego cholesterolu oraz zmniejszający ilość L D L oraz triglicerydów, które w zbyt wysokim udziale są podejmowane jako główny czynnik ryzyka sercowo-naczyniowego. Oczywiście Wy z filmów Zapytaj Trenera wiecie, że tak naprawdę nie ma cholesterolu dobrego ani złego, jest on po prostu niezbędny i te korelacje pomiędzy H D L-em, L D L-em a triglicerydami muszą być zawsze zachowane, aby zapewnić nam optymalną regenerację, działanie hormonów płciowych, mózgu oraz innych tkanek naszego ciała. To człowiek tak naprawdę przez stymulację nadmiernych stanów zapalnych będzie powodował mniejsze czy też większe spustoszenie w swoim organizmie i wtedy właśnie lipoproteina L D L oraz triglicerydy będą doprowadzały nas chociażby do leptynooporności, a więc mamy wtedy kłopot dostarczający nas w opt-, w optymalnym składzie naszego ciała. Natomiast resveratrol oprócz tego, że potrafi regulować u nas układ sercowo-naczyniowy, więc jest mile widzianym produktem dodatkowym, jeżeli macie kogoś z tak zwaną dyslipidemią, a więc zbyt dużym obniżeniem H D L-a, a wzrostem L D L-a i triglicerydów, ma oczywiście też świetny aspekt antyoksydacyjny. Natomiast na tym wszystkim nie kończy się nasz całkowity benefit. Resveratrol w większych dawkach, powyżej dwustu pięćdziesięciu lub też nawet pięciuset miligramów na dobę, ma też świetny efekt zmniejszający nasz stan zapalny, a przy okazji zaliczamy go do tak zwanej grupy sirtuin klasy pierwszej. Więc sirty tak naprawdę elementy, które mają wpływać na naszą długowieczność oraz na procesy związane z dopingiem mitochondriów, mogłyby być wprowadzone u każdego człowieka. Zobaczcie, mamy jeden, e, jeden produkt, natomiast jego działanie jest tak naprawdę pleiotropowe, więc rozgałęzia nam się na bardzo wiele elementów. Zacznijmy od tego, że faktycznie możemy go zastosować prewencyjnie w ramach choroby niedokrwiennej serca. Więc czy to jesteśmy osobą trzydziestoletnią, czterdziestoletnią czy sześćdziesięcioletnią i w mniejszym czy większym stopniu mamy już obudowane blaszki miażdżycowe, które zmniejszają stopień dokrwienia, nasze, do, dokrwienia naszego serca, moglibyśmy tutaj po-, używać sobie tego resweratrolu w ilości co najmniej dwustu pięćdziesięciu miligramów dziennie dla prewencji dalszego pogłębiania się chorób sercowo-naczyniowych. Oprócz tego każdy z nas powinien zwiększyć sobie, e, ilość antyoksydantów w diecie, więc tutaj resveratrol jako środek o dosyć dużej mocy będzie jak najbardziej wymagany. Remisja stanów zapalnych? Pewnie. Dla każdego się to przyda. Nawet jeżeli prowadzimy dietę eliminacyjną, więc staramy się unikać na co dzień jedzenia cukrów, tłuszczów trans, glutenu, czy też nabiałów lub też innych elementów, na które mamy rozwinięte nietolerancje pokarmowe I G A oraz I G G zależne, resveratrol może być dobrym uzupełnieniem chociażby dla naszej terapii probiotykowej. Teraz mamy fajne kombo, zwłaszcza jeżeli jesteście zainteresowani utrzymaniem odpowiedniego składu ciała, podkręceniem ilości spalanych tłuszczów, możemy tak naprawdę połączyć dwa modulatory sirtuin, a więc leucynę, jeden z aminokwasów rozgałęzionych oraz oczywiście właśnie wspomniany resveratrol. Teraz na początku trzeba mieć świadomość tego, aby dobrać odpowiednią dawkę, więc musimy przebić się przez próg leucynowy, co dla większości osób niewytrenowanych będzie dawką około półtora do góra dwóch gramów leucyny w ramach jednej dawki, natomiast resweratrolu co najmniej dwieście pięćdziesiąt miligramów. Jeżeli chcemy działać zgodnie z zasadą strzeżonego Pan Bóg strzeże, weźmy podwójną ilość resweratrolu, a więc około pięćset miligramów i dwa do trzech gramów leucyny. Dzięki temu uzyskujemy bardzo ciekawy efekt w postaci sześćdziesiąt procent zwiększonej aktywacji selektywności naszej insuliny względem masy mięśniowej, czyli mówiąc po ludzku, jeżeli zjadacie węglowodany po treningu siłowym, one zdecydowanie chętniej trafiają do waszych mięśni, a nie do tkanki tłuszczowej. Podkręcamy tempo spalania tkanki tłuszczowej nawet o sto dwadzieścia procent, co możemy jeszcze dodatkowo zestakować sobie z takim elementem jak rhodiola rosa, czyli różeniec górski oraz oczywiście forskolina. Dzięki temu bardziej aktyw-, aktywujecie cykliczny adenozynomonofosforan i oczywiście wraz z sirtami możemy tutaj zamienić się w wielki kombajn do spalania tkanki tłuszczowej. Więc jeżeli lubicie jednak wykonywać te staroświeckie aeroby na niskim tętnie około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, to także dodatek resweratrolu oraz leucyny będzie dla Was świetnym pomysłem, który możecie wprowadzić właśnie na takie bardziej intensywne cardio i uczynić go po prostu grą wartą świeczki. Ostatni element to jest oczywiście spadek zawartości tkanki wisceralnej. Pewnie kojarzycie ten syndrom tatuś, tak? Czyli ktoś mówi, że klepie się w brzuch i mówi, że jest wszystko twarde, ale mimo wszystko wygląda, jakby zaszyli mu piłkę od koszykówki. W tym momencie możemy powiedzieć o tym, że tkanka tłuszczowa przestaje nam, em, występować podskórnie, a zaczyna wchodzić w otrzewną, tak? Czyli mówiąc kolokwialnie, ten worek nasz na wnętrzności, który niestety ma wtedy coraz mniej miejsca. Wyobraźcie sobie, że macie jakąś walizkę i zaczynacie ją dopychać na siłę jakąś watą. Kupujecie jedno opakowanie, drugie, trzecie, czwarte, aż w końcu walizka ledwo się domyka. Dokładnie to samo dzieje się w waszej przestrzeni wewnętrznej, tam gdzie organy i pnie tętnicze mają coraz mniej miejsca i może to do, doprowadzać do zakrzepicy lub też do nawet wylewu wewnętrznego. Stąd też resveratrol mógłbym polecić każdej osobie, która jest zainteresowana długowiecznością, remisją stanów zapalnych, spadkiem e, czynników prooksydacyjnych oraz oczywiście takim, którzy chcieliby poprawić swój skład ciała. Więc chyba wszystkim jak najbardziej pamiętajcie, może nie wino, może butelka wina to nie jest dobry pomysł, ale suplementacja resweratrolem jak najbardziej. To wszystko. Pozdrawiam i do zobaczenia.